Cześć, dzisiaj chciałbym Ci pokazać jedną z moich ostatnich realizacji. Nie jest to może realizacja wyjątkowa pod kątem sprzętu i oprogramowania, które zostało wdrożone, ponieważ jest to pewien standard, który oferujemy klientom. Bardziej jest to realizacja, która jest dowodem na to, że właśnie oprogramowanie i sprzęt, który oferujemy naszym klientom, jest dla nich bardzo przydatny i widzą, że warto w niego inwestować i cały czas są z nami. Być może miałeś okazję zobaczyć inny film u tego klienta, to jest Nice Cream Factory, który kilkanaście miesięcy już, chyba już tyle, tyle minęło, zainstalował kilkanaście miesięcy temu, temu zainstalował w swoich dwóch lokalizacjach ekrany czterdzieści dziewięć cali do wyświetlania swojego menu. Jest to po prostu lodziarnia. I w ostatnim czasie zgłosili się do nas ponownie, abyśmy im przygotowali kolejny zestaw monitorów reklamowych do ich nowej lokalizacji, lokalizacji w Warszawie na Alejach Kęt dwadzieścia cztery. I tak jak widzisz tutaj na, na tych zdjęciach, instalacja jest w zasadzie bliźniacza w, do tej, która jest na ulicy Koszykowej, czyli mamy trzy monitory czterdzieści dziewięć cali ustawione pionowo za plecami sprzedawcy. Z bliska te ekrany wyglądają w ten sposób, tutaj wyświetlają różne treści, jak smaki, wielkość porcji, czy też jeden ekran jest przeznaczony na promocję także innych lokali tej firmy. Tak jak mówiłem, nie jest to realizacja w jakiś sposób tam wyjątkowa w porównaniu do, do całej reszty, ale tak jak mówiłem wcześniej, świadczy o tym, że klient, który już kupił u nas pewien system, e, kupił u nas monitory, chce się tego trzymać, ponieważ wszystko ma w jednym miejscu i jest zadowolony z naszych usług. Jeżeli jesteś zainteresowany cyfrowymi menu lub masz jakikolwiek inny pomysł na wykorzystanie monitorów, śmiało zgłoś się do mnie, na pewno coś razem wymyślimy. Dzięki bardzo i do usłyszenia, pozdrawiam.